Jeździć brudnymi samochodami? Można wysnuć taki wniosek, ponieważ na myjni bezdotykowej za tę samą garść monet dziś możemy myć auto prawie o połowę krócej niż jeszcze pół roku temu.
Piana może i jest różowa, ale różowo wcale nie jest. Jeśli w ostatnim czasie wydawało wam się, że za złotówkę myliście auto nieco krócej niż do tej pory, to nie, wcale wam się nie wydawało. Tak jest. Powód dobrze znany. Wraz z gwałtownym wzrostem cen gazu i prądu spadła wartość złotówki na myjniach bezdotykowych. Co ma prąd do myjni bezdotykowych? To wiadomo. A po co w takich miejscach gaz? Do podgrzania wody do minimum 60 stopni Celsjusza, a także do podgrzania posadzki, by zimą wychodząc z auta nie zaliczyć fikołka. Choć by umyć tanio samochód, trzeba będzie się nagimnastykować. Tutaj widzę, nawet pan napisał, za jedną złotówkę myjemy auto przez 36 sekund, a wcześniej przez ile myliśmy?
To wcześniej to była cena 1 zł 50 sekund.
Dodajmy, że jest to myjnia w Radzyminie, oddalona od centrum Warszawy o 35 km. Im bliżej stolicy, tym za złotówkę myjemy krócej. To myjnia w graniczącym z Warszawą Piasecznie.
Otworzyłem tą myjnię 21 lipca. Czas ustawiony mieliśmy za 1 zł było 42 sekundy. Po pierwszych rachunkach od stycznia zmniejszyłem jeszcze na 32, ale to i tak nie pokryje kosztów, bo ja podniosłem tylko 20%, tak? A koszty mi wzrosły 50%, także jeszcze trzeba byłoby podnieść i nie wiem, czy to po prostu klient wytrzyma, tak?
Rok temu, 2 lata temu powiedzmy, że byłem w stanie umyć samochód za około 15 zł, 10-15, to w tym momencie jest to przynajmniej 15-20.
Tak około 15-17 zł.
I to niestety nie zawsze na błysk.
To widać, że nie korzystają z wszystkich programów, bardziej patrzą na licznik. Widać, tak, ewidentnie.
Perspektywy raczej nie rysują się w różowych barwach. Szacuje się, że myjnie bezdotykowe dają w Polsce pracę nawet 6 tysiącom osób. Jeszcze, bo takich ogłoszeń w ostatnim czasie zaczęło przybywać. Krystian Plato, raport.